Wezwani do pójścia za Chrystusem, zanieśmy do Boga modlitwę i prośmy Go, by wysłuchał nas przez Syna swego, który wiernie wypełnił Jego wolę.
Módl się za Kościół Święty, aby był znakiem jedności i miłości Bożej w świecie. Ciebie prosimy. Za Ojca Świętego, biskupów i kapłanów, aby z odwagą i mądrością głosili Ewangelię. Ciebie prosimy. Za, nas, za naszego księdza proboszcza Jana, aby Jezus Chrystus, którego głosi, błogosławił mu na każdy dzień kapłańskiego życia. Maryja otaczała go płaszczem swej opieki, a świętego, święty Jan Chrzciciel wstawiał się za nim u Boga i wskazywał drogę do świętości. Ciebie prosimy. Za siostrę Janinę, aby dobry Bóg udzielał hojnie swego błogosławieństwa, a jej święty patron prowadził po ścieżkach Ewangelii do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy. Za chorych i cierpiących, aby odnaleźli ukojenie w Bogu i nadzieję w swoim cierpieniu. Ciebie prosimy. Za nas samych, abyśmy otwierali serca na działanie Ducha Świętego i dawali świadectwo naszej wiary. Ciebie prosimy.
Panie, Twój Syn wiernie wypełnił Twoją wolę, przyjmując poniżenie, cierpienie i śmierć. Spraw, aby naśladując Go otrzymali od Ciebie potrzebną siłę, a nasze modlitwy, o ile są zgodne z Twoją wolą, zostały przyjęte i wysłuchane przez Chrystusa, Pana naszego.